Codziennie od rana do późnego wieczora kilkanaście polskich i zagranicznych programów o motoryzacji. Gwiazdą pierwszego polskiego kanału motoryzacyjnego będzie Martyna Wojciechowska.
Oto znak rozpoznawczy nowej telewizji T V N Turbo.
Widzowie zobaczą między innymi programy o luksusowych samochodach, sportach motorowych, motocyklach, pojazdach militarnych, a także słynny produkowany przez B B C magazyn Top Gear.
T V N Turbo. Jazda obowiązkowa. Sprawdź, czy masz.
T V N Turbo. Jazda obowiązkowa. Świat samochodów używanych. Codzienne problemy posiadaczy aut. Czym warto jeździć, a od czego lepiej trzymać się z daleka. Naprawy, eksploatacja, porady fachowców. Jak sprawdzić, czy nasz samochód jest w dobrym stanie? Co robić, gdy się zepsuje? Z garażu dowiecie się o wadach i zaletach popularnych i mniej znanych samochodów poruszających się po polskich drogach. Garaż. Magazyn dla każdego użytkownika samochodu w T V N Turbo.
Automaniak. Program dla każdego, kto chociaż odrobinę interesuje się motoryzacją. Testy i prezentacje, nowości na rynku motoryzacyjnym, relacje z rajdów samochodowych i wyścigów. W Automaniaku poznasz tajniki bezpiecznego prowadzenia samochodu. Będziesz na największych wystawach motoryzacyjnych na świecie. Zobaczysz to, co w motoryzacji najważniejsze i najciekawsze. Oglądaj program Automaniak. Bądź automaniakiem. T V N Turbo. Jazda obowiązkowa.
Kolejny odcinek Czasu Tuningu to gratka dla miłośników driftingu. W całości wypełni go relacja z zawodów King of Europe, które odbyły się w Belgii.
Zapraszamy. Premiera w niedzielę o dziesiątej trzydzieści. Więcej informacji na telestronach T V N Turbo. T V N Turbo. Jazda obowiązkowa.
dwunastego grudnia. Pierwsze urodziny T V N Turbo. Tak, jesteśmy z wami już od roku. Już od dwunastu miesięcy prezentujemy i testujemy dla was samochody. Odwiedzamy imprezy motoryzacyjne. Razem z wami przyglądamy się światu motoryzacji, który jest naszą wspólną pasją. Jesteśmy tu tylko dzięki wam, naszym turbowidzom. Od początku roku średnia oglądalność T V N Turbo wzrosła aż o sto dwadzieścia procent. Co miesiąc przybywa nam średnio dziesięć procent widzów. Systematycznie pniemy się w tabelach oglądalności, a będzie jeszcze lepiej. T V N Turbo to wasza antena. Pierwsze urodziny T V N Turbo, jazda obowiązkowa.
Coś wyjątkowego. Dwa auta klasy S U V. Test niemieckiego Porsche Cayenne S i szwedzkiego Volvo X C dziewięćdziesiąt. Rentgen. Dziś dwudziesta druga. Na skróty. Program nie tylko dla miłośników aut terenowych. Prezentacje nowych terenówek, testy przeprowadzone w trudnych warunkach oraz bardzo przydatne porady. A ponadto jak radzą sobie znani i lubiani w offroadowej szkole jazdy. Magazyn Na skróty. Zapraszamy. Tylko w T V N Turbo. Za chwilę e-auto. Styczniowe nowości T V N Turbo. Policyjne taśmy. Amerykańska policja bez cenzury. Specjalista. Wszystko o autach specjalnego użytku. Premierowe odcinki Top Gear. Zapraszamy już od szóstego stycznia. Drifting w T V N Turbo.
Długie i efektowne poślizgi. Jeden z najbardziej widowiskowych sportów samochodowych. Zobacz, jak ślizgają się najlepsi. Drifting. Tylko w T V N Turbo. T V N Turbo. Męska jazda. Każdy zasługuje na odrobinę luksusu. Piękne, nieosiągalne i piekielnie drogie. W T V N Turbo zobaczysz najbardziej luksusowe samochody świata. Czasem warto pomarzyć. Oczywiście z T V N Turbo. Każdy zasługuje na odrobinę luksusu. T V N Turbo. Męska jazda. T V N Turbo w terenie. Męska jazda po bezdrożach w bardzo trudnych warunkach. Przygoda i potężne terenowe auta. W T V N Turbo pokazujemy to, o czym marzy każdy miłośnik samochodów terenowych. T V N Turbo. Męska jazda.
Modlił się o deszcz. On chciał jechać w deszczu ten ostatni wyścig.
T V N Turbo. Męska jazda. T V N Turbo. Męska jazda. Pierwszy samochód dla maturzysty.
Szukamy jakiegoś małego samochodu, w miarę zwinnego, który jest oszczędny, mało pali.
I jeszcze żeby się nie psuł.
O tak.
Poszukiwania czas zacząć.
To jest rocznik osiemdziesiąty dziewiąty. Który ty jesteś rok produkcji?
<laughs> osiemdziesiąty ósmy, to prawie mój rówieśnik. Chcesz się przejechać tym samochodem? Warto sprawdzić, jak się nim jeździ. To proszę bardzo.
Zakup kontrolowany trzy. Premiera jutro o jedenastej w T V N Turbo. Jutro o dwudziestej w T V N Turbo. Premiera jutro o dwudziestej pierwszej piętnaście w T V N Turbo.
T V N Turbo. Męska telewizja. Jedni lubią miękkie i ciągnące. Inni twardsze i kruche. Zobaczcie, jak powstaje słodki przysmak. Ile czasu i wysiłku potrzeba, by krówki trafiły w wasze ręce. Do słodkości nie ma nic lepszego niż aromatyczna kawa. Postawi na nogi każdego z was. Polak potrafi. W T V N Turbo.